Rozrzutnicą jesteś i co rani me serce, ubierasz się jak wielka pani.
Cztery kieliszki wina wypił na śniadanie.
Biedny człowiek. Będziecie milczeć, żmije?
By skończyć rzecz całą.
Wy się bardziej kochacie, niż wam się zdawało.
Nim co powiecie, chustkę weźcie.
A na cóż to mnie?
Żeby przykryć piersi odkryte nieskromnie. Pani bez wątpienia i w mym sercu gości.
Za mocno pan ściska.
Jak to? Czyliż udaną słodyczą cię opęta? To obłuda, mój
Milcz, żmijo przeklęta!
Nie.
Ja się dziwię, nawet niesłychanie. Jak pan tę propozycję przyjąć byłeś w stanie?
Nie każ mi żyć z człowiekiem, którego nie znoszę!
Nadchodzi. Schowaj się i proszę cię, siedź cicho jak mysz pod dywanem.
Zatem możemy tu skrycie.
Powstrzymaj się, mój panie!
Witam pana! Niech niebo pańskich wrogów skruszy, a panu niech sprzyja, jak ja pragnę z duszy.
To też monarcha, słusznie będąc oburzony, tak czarną niewdzięcznością dla was z jego strony, inne jego uczynki przyjmując w rachubę, przysłał mnie z nim do pana, lecz tylko na próbę.
Walerego dziś uwieńczę cele i kochankom w nagrodę sprawimy wesele!